To jest rap tor, czyli rapuje się na torze, w Raptorze. Jadę, o mój Boże, w Raptorze, nikt mi nie pomoże. Zaraz się tu na asfalcie położę. Popatrzę sobie na niebo niebieskie niczym morze. Coś sobie na kipie wożę. Co ja tutaj włożę, gdy zasypię pakę zbożem? Potężne lusterka, jak mirabelka, potężne opony, jak w kościele dzwony. Zadzwonię do żony, o rany, rany, Raptor jest wyjebany. Jeżdżę raptorem. Założę sobie tutaj haka, będę motherfucker. Wchodzę na bit jak raptor na mur. On zachowuje się jak tur. A tur to nie jest muł, czyli dziecko krowy i osła. Moje ręce są jak wiosła. On jest zdrowy, Ford pomarańczowy, on jest prawie nowy. 2023 to jest rok kolorowy. Ford ma tutaj rama, nie ma rdzy tu grama. Kręcenie bączków raptorem jest moim życia motorem. Nie jestem żadnym potworem. Drapię się teraz podworem. Z przodu kamerka, nie widać rowerka. Boli mnie nerka, a to tu. Wożę w Raptorze zboże.